W tym materiale zajmiemy się kwestią zarządzania użytkownikami w konsoli Safetica. Stworzymy nowe konto użytkownika, po czym dostosujemy do niego odpowiednie uprawnienia. Aby przejść do zarządzania użytkownikami, wybieramy ustawienia, a następnie zakładkę Zarządzanie dostępem. Aby utworzyć nowe konto użytkownika, wybieramy przycisk Dodaj konto. Zaczynamy od nazwy użytkownika, a następnie dwukrotnie wprowadzamy hasło. Wybieramy, czy konto ma być włączone, a na samym końcu dostosowujemy typ konta. Możemy skorzystać z jednego z dwóch gotowych szablonów lub z opcji spersonalizowane, która daje nam możliwość dostosowania dostępu do każdej z zakładek. Po utworzeniu konta możemy przejść do zarządzania dostępem.